Chyba wiem, co ci pomoże. Młotek!
Nie mogę tego jeść. Zimno jest lepsze.
Nie, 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 patrz. Ciepło jest lepsze.
Popatrz. A, jak ładnie.
O. Nie, ciepło jest lepsze.
Zimno jest lepsze.
Nie, ciepło jest lepsze.
Zimno.
Nie, nie, nie!
A!
Stop, stop, stop! Wyzwanie! Ciepło, zimno.
Tu jest ciepło, tu jest zimno. Wygląda jak księżniczka Elza.
A u mnie jest ciepło jak latem.
Zimno jest lepsze.
No, u mnie jest gorąco i jest lepiej.
Oj, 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 uuu, popatrz, jesteś spocony. Idź się przebrać.
Muszę się przebrać.
Też się przebiorę. Mia, Mia, pomóż mi.
Okay.
Wow, moja sukienka.
I moje ubrania.
To zamrożona sukienka.
Załóż ją, Elza. Chyba wiem, co ci pomoże. Młotek.
Dziękuję.
Ha! Masz bardzo złą sukienkę.
Zobaczmy, co tu jest.
O! Wow! Gdzie są moje ubrania?
Tu jest za gorąco. Jestem głodna.
Tak, ja też.
<gasps> Moje jedzenie!
Yummy, yummy. Parówki. Mam jeszcze dwie. Za gorące.
Moje są lepsze.
To duża, zamrożona parówka.
Tak, zimno.
Potrzebujesz młotka?
Może? To jest zamrożone. Nie mogę tego jeść. Może owoce?
Gorące owoce.
Zimne owoce.
Wow, to jest gorące.
Gdzie jest moje jabłko i pomarańcza?
Właśnie dlatego zamrożone są lepsze. <gasps> Bardzo zimne.
Potrzebujesz młotka?
Aha.
Ale zimne. O, o.
Nie możemy nic zjeść.
Moje jedzenie jest za gorące.
A moje jest za zimne.
Stacy, wiem, co jest dobre na ogrzanie.
A ja wiem, co jest dobre na schłodzenie.
Basen!
Basen!
Wow! Mój basen jest gorący.
<gasps> Jak lód!
A, za gorące!
<gasps> Lód! Ja spadam! Och, za zimno!
Zaczekaj, zaczekaj, też tu wejdę! Wow, to prawdziwy lód! Stacy, Stacy! Chodźmy. Mam pomysł.
Jest za zimno, to jest źle.
Jak jest za gorąco też.
Woda jest idealna.
Woda jest idealna.
Pa, pa!
Pa, pa!